Dobra, jak to ja, teraz kurczę, jak siedzę na wersalce, 1,5 metra, prawie 2 metry od telewizora, to telefon trzymając przed telewizorem widać tylko telewizor. No 83 cale, no zobaczcie, tutaj jest szafka ze sprzętami, biurko, mały telewizorek 28 cali obok. Tutaj cały ten segment z kobrami, jeszcze muszę posprzątać po tym telewizorze, bo jest syf. Ale no jak to ja muszę zrobić test dźwięku, nie? Dźwięk, no wcześniej wydawało mi się, że ten tworzony przez sztuczną inteligencję jest najlepszy, ale nie, jak się włączy muzyczkę, to on jednak jest do niczego. Drażniący taki, skrzeczący. Dla mnie najlepszy jest chyba standardowy, chyba że można by go jeszcze trochę skorygować. Kurczę. Znaczy no manualnie jakby go można było jakoś skorygować. Dźwięk, muszę wejść, dźwięk. Ojej, jeszcze się tu mylę, kurczę, gdzie tu jest ten dźwięk? Obraz, dźwięk standardowy. Ustawienia zaawansowane. No to może być. Włączone Dolby Atmos, chociaż ono tutaj raczej nie działa na YouTubie. No i z tych trybów automatycznych, to zobaczcie, dam głośniej. Ten dźwięk sztucznej inteligencji tnie po uszach tymi średnimi, wysokimi. Gdzieś tam te 4, około 4 kHz jest tak wyżyłowane, że nie da się tego słuchać. Brzmi strasznie tandetnie, okropnie. Trzeba by to totalnie zmienić wszystkie ustawienia, jakby można było edytować to ustawienie, bo jest beznadziejne. Ktoś tam pisał, że muzyka jest najlepsza. No muzyka nie jest złe, nie jest to złe ustawienie, ale mi się bardziej podoba albo kino, bo ma więcej takie pełni dźwięku, więcej średnich midbasów i takiego ocieplenia, nie? To jest praktycznie to samo co muzyka, tylko muzyka jest bardziej suche takie to ustawienie dźwięku. Tego najlepsze jak dla mnie chyba jest standardowe. Standardowe, trochę podgłośnić i jest wypas.
Ale przyznam, że głośniki to ma dobrze, dobre, basy są fajne. Gra to jak porządny boombox, coś na poziomie no, dobrego boomboxa, nie wiem, z czym by to można było konkretnie porównać, bo musiał zrobić takie zestawienie. Ale myślę, że ma tam gdzieś podjazd nawet do tych najlepszych boomboxów w stylu DT707 czy Manhattana. No i jest sporo ustawień tutaj. Tych opcji dźwięku jest sporo, nie? Jeszcze tego wszystkiego nie rozpracowałem. Nie, ta optymalizacja gry też brzmi okropnie, też coś jak to tutaj przez sztuczną inteligencję generowane. Tego ja wolę jednak standardowy. On jest cichszy, wydawało mi się, że jest słaby, ale o wiele ładniej brzmi. No, także ogólnie no dźwiękowo fajnie to brzmi, nie potrzebuję tutaj wieży podłączać do tego i no mi się zrównoważy tutaj pobór prądu, bo ile na tej mojej starej 75, gdzie były głośniki tylko jakieś tam 10-watowe, musiałem podłączać jakąś wieżę, a taka Diora to też pewnie szarpie dobre, kurna, nie wiem, około 100 watów, jak nie więcej. Chociaż może nie, nie wiem dokładnie, ile ona tam szarpie, ale na pewno sporo szarpie. A tutaj będę korzystał z tych wbudowanych głośników i może sam panel OLEDowy ma większy pobór prądu niż ten LEDowy, co miałem wcześniej, 75 cali. Ale że będę korzystał z własnych głośników, nie z zewnętrznego źródła dźwięku, to myślę, że pobór prądu wyjdzie na to samo, a może nawet trochę mniej. No i to na tyle w kwestii dźwięku tego telewizora. No jak dla mnie standard. Standard kino, standard albo kino, te dwa ustawienia, o. Chociaż kino też tak trochę tandetniej, jednak lepiej standard. Bo muzyka trochę takie... W sumie ja wiem, podobnie jak standard, tylko jest więcej sopranu. Może i rzeczywiście ziomek miał rację, muzyka brzmi najlepiej. Ale chociaż do filmów wolałbym chyba jednak kino. No do muzyki jednak muzyka, czyli jest dobrze. Do muzyki muzyka. Ale do filmów jednak kino albo standard. Raczej kino. No i to na tyle w kwestii dźwięku tego telewizora. Jakby ktoś nie wiedział, co to za telewizor, bo no wcześniej mówiłem na live'ach i tak dalej. No to jest OLED, LG OLED 83 C51LA, chyba jakoś tak. Ale kurczę, tutaj przynajmniej to, co widzę w w telewizorze, to nie jest, znaczy to, co widzę w telefonie, to nie jest przekłamane. Wygląda, to znaczy kamera odbiera ten obraz tak, jak go widać, nie? Widzę praktycznie to samo w telefonie, co na telewizorze, a w przypadku LCD-ka to wszystko jakoś tak się, nie wiem, no, przekłamywało się. Kontrast, jasność, no tutaj też jest lekka różnica, ale mniej więcej telefon, kamera w telefonie oddaje to, co widać w telewizorze, nie? Wygląda to dobrze przy nagrywaniu obrazu z tego telewizora. No, także fajnie. Teraz będzie można młócić i oglądać seriale, nowe wrażenia. I ważne, że ten dźwięk jest satysfakcjonujący, tam musi być jakiś subwoofer czy coś, bo no brzmi to naprawdę mocno, dobrze, nie potrzebuję tutaj nic więcej, jakichś źródeł zewnętrznych. Mi to wystarczy, zupełnie mi to wystarczy. Łoi całkiem zdrowo, także jest git majonez. Dobra, idę coś zszamać, bo ja cały czas od rana głodny chodzę, tylko kawa, ciastka i nic więcej. Także zmykam, hejka.